Szanowni Państwo, trzy, dwa, jeden, start, zaczynamy. Szanowni Państwo, nazywam się Piotr Żuchowski, jestem dyrektorem Muzeum Warmii i Mazur i powiem Państwu, że chciałbym Państwa bardzo serdecznie, ale to bardzo serdecznie powitać dzisiaj na Zamku Kapituły Warmińskiej i powiedzieć, że dla nas, pracowników Muzeum Warmii i Mazur, to jest absolutnie dzień szczególny. To jest absolutnie dzień szczególny i ja jestem głęboko przekonany, że dla wszystkich nas dzisiaj ten dzień będzie absolutnie szczególny. Szanowni Państwo, dokładnie osiemnaście godzin temu, wczoraj o godzinie dwudziestej drugiej dwadzieścia cztery, słońce przeszło punkt barana i rozpoczęła się astronomiczna wiosna. Także spotykamy się w pierwszym dniu wiosny, co oczywiście nie jest przypadkiem, gdyż jak wiemy, jednym z największych skarbów naszego muzeum jest tablica astronomiczna Mikołaja Kopernika, która znajduje się w końcówce tego krużganka. Przyrząd astronomiczny wykonany przez Mikołaja Kopernika własnoręcznie do badań właśnie między innymi najprawdopodobniej do badań równonocy wiosennej. Szanowni Państwo, dlatego nieprzypadkowo na zaproszeniach była godzina szesnasta dwadzieścia cztery, bo będziemy podkreślali to już co roku, że wiosna zaczęła się w Olsztynie i tą wiosnę w Olsztynie w roku tysiąc pięćset szesnastym najprawdopodobniej Mikołaj Kopernik właśnie znalazł na krużganku olsztyńskiego zamku. Szanowni Państwo, dzisiaj mamy tak naprawdę dwa wydarzenia. Co prawda na zaproszeniu było tylko jedno, bo był wernisaż wystawy, głównej naszej wystawy związanej z obchodami kopernikowskimi, Copernici Tempus et, et Studium, czyli praca i czas Kopernika. Natomiast to nieprzypadkowo ta, te, te, ten czerwony kolor, który za mną się znajduje, to jest tylko taki wystrój, żeby to słońce się lepiej tu prezentowało. Będziemy dzisiaj odsłaniali coś, nad czym pracowaliśmy ponad rok w muzeum, specjalną instalację, ale zaraz do tego przejdę. Szanowni Państwo, mamy dzisiaj, są wśród nas wyjątkowi goście. Pozwolą Państwo, że w imieniu nas wszystkich ich powitam. Jest pani Sylwia Jaskulska, wicemarszałek województwa warmińsko-mazurskiego, która reprezentuje też marszałka Gustawa Marka Brzezina, który objął naszą główną wystawę patronatem honorowym. Jest jego magnificencja rektor Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego, pan profesor Jerzy Przyborowski, którego witam bardzo serdecznie.
Szanowni Państwo, są z nami też dyrektorzy ważnych instytucji, z którymi współpracowaliśmy przy organizowaniu wystawy. Doktor Tomasz Garwoliński, Biblioteka Hosianum. Witam serdecznie. Profesor Andrzej Kopiczko, Archi-, Archiwum Archidiecezji Warmińskiej. Witam serdecznie. Jest pan dyrektor Mirosław Jonakowski, Muzeum Mikołaja Kopernika we Fromborku. Witam bardzo serdecznie. Proszę Państwa, widziałem też pana profesora Andrzeja Korytko. Witam bardzo serdecznie, panie profesorze. To jest osoba niezwykle istotna, ponieważ pan profesor koordynuje olsztyńską część Światowego Kongresu Kopernikańskiego, o którym potem jeszcze kilka słów powiem. Szanowni Państwo, przechodząc już absolutnie do rzeczy. Rzeczywiście miejscem absolutnie wyjątkowym, dzisiaj tego doświadczamy, jest krużganek olsztyńskiego zamku. Dla osób, które nie wiedzą, powiem tylko, że przeprowadziliśmy absolutnie gruntowną konserwację tego zamku, dwa, tego, tego krużganka dwa lata, dwa lata temu. Dwa lata temu byście nie zobaczyli tej cegły oryginalnej, gotyckiej, którą dotykał Mikołaj Kopernik, bo była tu taka, no powiem to wprost, lamperia z pługami, którą w latach tysiąc dziewięćset dziewięć jedenaście namalowali nasi poprzednicy. Zrobiliśmy po prostu z krużgankiem co trzeba, mamy wspaniały dach, wycieplenie i teraz ten krużganek zagospodarowujemy. I co jest niezwykle istotne? Szanowni Państwo, naprawdę tak jest, że to na Warmii Mikołaj Kopernik dokonał swoich najważniejszych odkryć. To tu spisywał De Revolutionibus. Ale jak pojedziemy w, do, w Polskę, jak pojedziemy w świat, to tak nie do końca to wybrzmiewa. I nie bądźmy naiwni, jeżeli sami nie zawalczymy o to, żeby przypominać i mówić, gdzie rzeczywiście na Warmii, gdzie rzeczywiście Kopernik pracował i że to było właśnie na Warmii, to tak naprawdę, powiem wam, nie do końca się o to wszyscy, którzy są spoza naszej małej ojczyzny, upomnią. Proszę Państwa, hasłem obchodów wojewódzkich jest Copernici Novenia Quatuor. Cóż to znaczy? A znaczy dokładnie to, że to Mikołaj Kopernik w swoim dziele De Revolutionibus powiedział, że ja pisałem to dzieło nie przez jedno dziewięciolecie, ja je pisałem przez cztery dziewięciolecia. A dokładnie przez te cztery dziewięciolecia pracował na Warmii. I my w Muzeum Warmii i Mazur chcemy to bardzo silnie przypominać.
Szanowni Państwo, mamy taki potężny problem, że dzisiaj w świecie smartfonów, iPhone'ów, przesyłanych zdjęć i tak dalej, ludzie zapamiętują bardzo silnie sekwencje obrazowe. I my zastanawialiśmy się od dłuższego czasu, jak taką silną sekwencję obrazową, nie niszczącą architekturę krużganka, nie ingerującą w nią zbyt silnie, ale tak, żeby podkreślała tą pracę Kopernika uczynić. I od roku z rzeźbiarką z Uniwersytetu Artystycznego w Poznaniu, z panią Martyną Pająk, która specjalizuje się w bardzo swoistej rzeźbie, mianowicie specjalizuje się w żywicach epoksydowych. Wykonaliśmy specjalne instalacje artystyczne. I dzisiaj, szanowni Państwo, te specjalne instalacje artystyczne odsłonimy. I zobaczą Państwo na własne oczy, jak wygląda kosmos w wylaniu Ptolemeusza i jak wygląda kosmos w wylaniu Mikołaja Kopernika. A któż uczyni owe odsłonięcie? Uczynią osoby niepośrednie. Mianowicie nasi, nasi uczniowie szkół olsztyńskich, prymusi, którzy po prostu e, i zajmują się nie tylko Kopernikiem, ale zajmują się obszarem, którym zajmował się Kopernik. Sebastian Kuranowski z Zespołu Szkół Ekonomicznych Telekomunikacyjnych w Olsztynie, laureat konkursu na temat życia i działalności Mikołaja Kopernika. Bardzo proszę, Sebastian. Sebastian, podejdź tutaj do tej instalacji. I szanowni Państwo, Wiktor Rudzki, uczeń maturzysta trzeciego Liceum Ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika w Olsztynie, uczestnik Olimpiady Statystycznej, tegoroczny finalista czternastego konkursu matematycznego imienia generała Sylwestra Kaliskiego, organizowanego przez Wojskową Akademię Techniczną w Warszawie. Wiktor, bardzo proszę, masz tam swój kierunek. No i szanowni Państwo, Melbi nie ma, ale jest ten moment. Proszę bardzo, młodzież powoli odsłoni nam y, sfery niebieskie. Bardzo proszę. Śmiało. No, ciągnąć, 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 ciągnąć. Dalej, dalej, dalej. Tutaj pomóc, tak. Pomożemy. Mamy Kopernika, mamy Ptolemeusza. Weź tutaj. Szanowni Państwo, dlaczego, dlaczego to jest takie ważne? Otóż, kiedy zwiedzający wejdzie w krużganek olsztyńskiego zamku, będzie przesuwał się w tamtą stronę.
Do tych sfer powoli pojawią się też opisy, które będą tłumaczyły podejście Kopernika do swoich badań. To wcale nie jest tak. Oczywiście sfery mają tytuł taki, jaki muszą mieć. Mają tytuł De Revolutionibus. Ale to wcale nie było tak, że Kopernik negował pracę Ptolemeusza i poprzedników starożytności. Powiem więcej, w swoich pismach Kopernik wręcz pisał, że oni dokładniej badali kosmos niż ci astronomowie mu współcześni. Ale coś nie pasowało mu w tych badaniach. I to tutaj między tymi sferami pokażemy, że w głowie Kopernika rodzi się jakiś pomysł, że coś tam matematycznie nie pasuje w tych obliczeniach. I to jest niezwykle istotne, bo w obiekcie, który jest też częścią Muzeum Warmii i Mazur, czyli na Zamku w Lidzbarku Warmińskim, najprawdopodobniej w tysiąc pięćset dziewiątym roku, Kopernik y, wydaje tak zwany komentarzyk, komentarius. On tego nie drukuje, komentarzyk krąży po Europie w odpisach ręcznych, ale tam y, spisuje podstawowe zasady teorii heliocentrycznej. I tu, tu ten przełom pokażemy. A w ostatniej części będzie cytat z Kopernika, który jest wybrany z listu do papieża Pawła trzeciego, gdzie Kopernik pisze mniej więcej tak. Oczywiście to była cała taktyka dyplomatyczna Kopernika, można by o tym bardzo długo mówić, ale on pisze do papieża i mu tłumaczy, dlaczego zajął się badaniem kosmosu i dlaczego to jest takie ważne. Ponieważ jak wiemy, w czasach Kopernika potężnym problemem był czas, ponieważ obowiązywał kalendarz juliański, który się zaczął psuć. W czasach Kopernika mniej więcej dziesięć dni uciekł. I Kopernik mówi, że jeżeli nie poznamy prawideł kosmosu, jak on naprawdę wygląda, to my tego czasu nie uporządkujemy. No i przejdziemy wtedy do tablicy kopernikowskiej i tego, co robił na zamku w Olsztynie. Więc będzie naturalna narracja, która będzie to pokazywała. W międzyczasie jeszcze będzie coś bardzo ważnego, nad czym teraz pracujemy, mianowicie yy, mamy potężny grant od marszałka województwa i chcemy pokazać w takim doskonałym filmie dokumentalnym, animowanym, czemu służyła tablica, ale będzie też gra, będzie też gra, gdzie będzie można y, y, drogą Kopernika poruszać się po zamku w Olsztynie, poznawać go. No to będą rzeczy przeznaczone już dla młodszego pokolenia, na którym nam bardzo, bardzo zależy. Szanowni Państwo, i to tyle odnośnie tego odsłonięcia. Teraz przejdźmy już do samej wystawy. Yy, zabierze głos kurator wystawy, yy, czy też jeden ze współkuratorów, bo mamy dwóch kuratorów, kuratorów, to są nasi młodzi kuratorzy. Powiem Państwu, że to już są pracownicy, których ja zatrudniałem. Jestem niezwykle rad, że podejmują takich wielkich wyzwań. To kuratorami wystawy jest Dominika Kałabon i oraz Michał Kulpa. Dominika, bardzo proszę krótko o wystawie, którą zobaczymy tam.
Witam Państwa serdecznie na Olsztyńskim Zamku. Bardzo się cieszę, że jest nas tutaj tak dużo. Zanim opowiem Państwu kilka słów o samej wystawie, chciałabym zacząć od podziękowań. Bardzo, bardzo mocno chciałabym podziękować kierownik działu historii i etnografii doktor Małgorzacie Gałęziowskiej za całą pomoc, którą nam dała przy organizacji tej wystawy. Ale chciałabym też podziękować wszystkim innym pracownikom muzeum, ponieważ tak naprawdę każdy dział był w jakiś sposób zaangażowany w powstawanie tej wystawy i bardzo się cieszę, że pracujemy w takim miejscu, że możemy na siebie liczyć i sobie pomagamy. Bardzo Wam wszystkim dziękuję. Przechodząc do wystawy, kiedy dwa lata temu zaczęliśmy zastanawiać się nad tym, co moglibyśmy Państwu pokazać właśnie z okazji tej okrągłej rocznicy związanej z Mikołajem, tych okrągłych rocznic, bo mamy ich kilka, związanych z Mikołajem Kopernikiem, sięgnęli, sięgnęliśmy do e, historii, do tego, co działo się tutaj pięćdziesiąt lat temu. E, pięćdziesiąt lat temu, przy okazji pięćsetnej rocznicy urodzin Mikołaja Kopernika, e, muzeum wtedy jeszcze mazurskie zorganizowało ogromną wystawę zegarów słonecznych i urządzeń astronomicznych we współpracy z dwoma praskimi muzeami. Te zegary słoneczne razem z e, naszą tablicą astronomiczną spowodowały, że pomyśleliśmy, że możemy skupić się właśnie na zagadnieniu czasu. Pan dyrektor już wspominał o tym, że czas bardzo interesował Mikołaja Kopernika. Był to duży problem e, właśnie w tamtym momencie, ponieważ kalendarz juliański przestał e, pełnić swoją funkcję, przestał po prostu się sprawdzać. E, I wychodząc od badań Kopernika nad czasem, nad poszukiwaniem równonocy, czego dowodem jest tablica, przez te zegary słoneczne e, chcieliśmy pokazać, e, jak różne są sposoby pojmowania czasu, jak one się zmieniały, e, w jaki sposób czas mierzono. E, W tym roku również udało nam się wypożyczyć zegary słoneczne z Muzeum Sztuki Dekoracyjnej w Pradze. Było to bardzo duże wyzwanie, ale się udało, możemy się tym chwalić, ponieważ jesteśmy jedyną instytucją w Polsce, której się udało tego dokonać. Pokazujemy też zegary słoneczne z Muzeum Przypkowskich w Jędrzejowie, największego muzeum, które się specjalizuje w tej tematyce w Polsce. I to jest pierwsza część wystawy. Natomiast druga część wystawy dotyczy pracy intelektualnej Kopernika. Wszyscy wiemy, wszyscy uczymy się w szkole, że Mikołaj Kopernik był astronomem, uczymy się o teorii heliocentrycznej, ale wydawało nam się, że Umyka nam gdzieś to, jaką inną pracę Kopernik wykonywał, mieszkając tutaj na Warmii. Kopernik był przecież kanonikiem, zajmował się ekonomią, był wykształconym prawnikiem, medykiem. I te wszystkie aspekty pracy Kopernika chcieliśmy pokazać na wystawie. Tutaj taką najważniejszą rzeczą, która nam pozwoliła ukazać właśnie tą działalność Kopernika, są inkunabuły, nasz, pochodzące z naszych zbiorów inkunabuł medyczne i inkunabuły wypożyczone z Biblioteki Seminarium Hosianum, bardzo dziękujemy, które zawierają odręczne notatki Kopernika. I to jest jedyna szansa, żeby zobaczyć je wszystkie razem, oryginały w jednym miejscu. Myślę, że więcej powiemy na wystawie. Wejdziemy sobie za chwilkę, będziemy mogli po prostu już w poszczególnych miejscach coś więcej dodać. Dziękuję.
Dyrektor. Bardzo proszę. Szanowni Państwo, teraz oddam głos pani marszałek Sylwii Jaskulskiej. Jeżeli pan rektor reflektuje, to oczywiście po pani marszałek dwa słowa. Bardzo proszę, bardzo proszę pani marszałek.
Dzień dobry, Magnificencjo, panie rektorze, księże profesorze, dyrektorze, czcigodni księża, księże dyrektorze Biblioteki Hosianum, ale również księże kanoniku Katedry we Fromborku, moi dyrektorzy Instytucji Kultury, koleżanko radna Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego, szanowni państwo, dyrektorzy, ale w sposób szczególny cieszę się, że możemy podziwiać tak wspaniałą wystawę, ale też gratulować zarówno pani Dominice Kałabun, jak również panu Michałowi Kulpie. Dziś mamy pierwszy dzień wiosny, a wiosna zaczyna się w Olsztynie, bo właśnie tutaj, w olsztyńskim zamku, Mikołaj Kopernik wyznaczył moment równonocy wiosennej. I to bez teleskopów czy innych astronomicznych instrumentów. Z jednym wyjątkiem. Jest nią, jest nim znajdująca się właśnie tutaj w olsztyńskim zamku tablica astronomiczna. Jedyne na świecie zachowane narzędzie własnoręcznie wykonane przez genialnego astronoma. Najsłynniejsza pamiątka po wielkim mieszkańcu tych murów oraz najsłynniejszym ze sławnych Warmiaków. Wszechstronnie wykształcony Mikołaj Kopernik jest absolutnie unikatową marką naszego regionu, rozpoznawalną na całym świecie, który wiedzą i dokonaniami zdecydowanie wyprzedzał swoją epokę. Wybitna postać, wielki odkrywca, człowiek wielu talentów oraz tytan pracy, którą wykonywał z pasją.
dwa tysiące dwudziesty trzeci rok został ogłoszony rokiem Mikołaja Kopernika. Powinniśmy wręcz celebrować każdą okazję, by przypominać potomnym o tym wybitnym mieszkańcu Warmii. Dlatego bardzo się cieszę, że w dniu dzisiejszym mogę uczestniczyć w otwarciu tej niezwykłej wystawy, na której zgromadziło się tyle bezcennych muzealiów związanych z Mikołajem Kopernikiem, które nie tylko pochodzą ze zbiorów Muzeum Warmii i Mazur, ale także wypożyczonych z innych muzeów, również z zagranicy. I na ręce Państwa kuratorów wystawy składam serdeczne gratulacje i podziękowania za zaangażowanie, wykonanie ogromu pracy, żebyśmy mogli się w dniu dzisiejszym spotkać na otwarciu wernisażu Copernici Tempus et Studium. Czas i praca Kopernika. Pięknie dziękuję.
Dzień dobry Państwu. Szczerze powiem, nie byłem przygotowany na to, że będę zabierał głos dzisiaj, ale skoro jest taka wola gospodarza tego miejsca, Pani Marszałek, Panie Dyrektorze, Szanowni Księża, wszyscy Państwo, niezmiernie miło jest mi tutaj być dzisiaj i cieszyć się razem z Państwem przy otwarciu tej wystawy. Dzień jest wyjątkowy dzisiaj rzeczywiście, bo po pierwsze wiosna, już kalendarzowa, wczoraj astronomiczna, pewnie wyczekiwana, przeze mnie na pewno, ale ważniejsze rzeczy. Dzisiaj o jedenastej w Muzeum Archidiecezjalnym mieliśmy możliwość zapoznać się z medalem, który został wybity w pięćset pięćdziesiątą rocznicę urodzin Mikołaja Kopernika. Medalem, który uświetnia, uświęca życie i twórcze działanie Mikołaja Kopernika na Warmii, w diecezji warmińskiej. To jest bardzo istotne. Przyłączam się tutaj do słów pana dyrektora, że jeżeli my, mieszkańcy tego regionu, nie zadbamy o to, aby imię Mikołaja Kopernika było kojarzone z Warmią, no to nikt za nas tego nie zrobi. W końcu ponad czterdzieści lat życia na Warmii Mikołaja Kopernika, tego właśnie najbardziej twórczego okresu, który zaowocował wieloma dziełami, nie tylko tymi, które wszyscy pewnie znają, czyli De Revolutionibus Orbium Coelestium, ale również traktat monetarny, co prawda nie w Olsztynie, bo to był rok dwa tysiące, przepraszam, tysiąc pięćset siedemnaście do tysiąc dziewiętnaście, ale też jego działalność polityczna, społeczna, bardzo, bardzo istotna, bardzo istotny wymiar reprezentował przecież Królestwo Polskie, można powiedzieć. Na zjazdach Stanów Pruskich wielokrotnie się wypowiadał, zresztą w Grudziądzu ogłosił traktat o, ten traktat monetarny o wypieraniu dobrego pieniądza przez zły pieniądz. To wszystko razem i wiele, wiele innych rzeczy powinno być wyeksponowane przez, przez nas. I dzisiaj przy okazji prezentacji medalu ja czuję się ogromnie zaszczycony tym, że otrzymałem również z katalog, z katalog, przepraszam, skatalogowane dzieła czy artefakty, o tak powinniśmy powiedzieć, artefakty Mikołaja, po Mikołaju Koperniku, które są tu u nas na Warmii, w różnych miejscach, ale słyszeliśmy o tym, że tych autografów na świecie jest trzydzieści, a dziesięć, jedna trzecia znajduje się u nas. No to jest bardzo, bardzo dużo. Więc, e, drodzy Państwo, wielokrotnie też już, żeby nie przedłużać, e, w Toruniu, będąc na inauguracji Roku Kopernikańskiego dziewiętnastego lutego, w dniu urodzin e, Kongresu Kopernikańskiego, który zresztą będzie miał swoje, swoją dalszą część także tutaj u nas w Olsztynie, z czego się bardzo cieszę. Mówiłem między innymi, że Warmia jest dumna z takiego mieszkańca. czterdzieści lat życia i twórczości, twórczego działania, nie twórczości, a twórczego działania, twórczości też. Także dziękuję bardzo za to zaproszenie. Jestem zaszczycony, że mogę tutaj jeszcze raz być. Gratuluję kuratorom wystawy i życzę Państwu jak najlepszych, jak najlepszych wrażeń. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, już tylko dwa słowa. Pan dyrektor wspomniał o Światowym Kongresie, Kongresie Kopernikańskim. Powiem Państwu, że sytuację mamy bardzo dobrą, ponieważ Muzeum Warmii i Mazur jest jedyną instytucją kultury, która będzie miała własną konferencję w ramach tego Światowego Kongresu. To jest generalnie kongres, który jest prowadzony na uczelniach, ale Muzeum Warmii i Mazur, bardzo już nie będę mówił nie, szerzej, bardzo ciekawym tematem, po prostu wpisało się w własną konferencję i ją teraz bardzo intensywnie przygotowujemy. Szanowni Państwo, jeszcze jedną osobę chciałbym powitać, bo zapomniałem, bardzo ważną dla nas wszystkich. Ja widzę, że są radni Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego, ale jest pan Marek Szter, przewodniczący Komisji Kultury Sejmiku. Panie Marku, witam bardzo serdecznie i się bardzo cieszę, że jest pan wśród nas. Szanowni Państwo, teraz przechodzimy na wystawę, a po wystawie, po obejrzeniu wystawy w holu głównym naszego muzeum czeka wyjątkowy poczęstunek, na który Państwa już zapraszam, ale dam sygnał, kiedy na poczęstunek się udamy.
Wszystkiego najlepszego. Bardzo Państwu dziękuję za tę obecność, bo nasza praca ma sens, jak ją po prostu Wy oceniacie i podziwiacie. Bardzo dziękuję. Zapraszam na wystawę.
Szanowni Państwo, zapraszam do refektarza. Tutaj zaczniemy nasze zwiedzanie.